A dzisiaj chcemy pokazać w naszej tabeli taką informację. Każdy towar w każdym miesiącu oraz w każdym tygodniu, jaką sprzedaliśmy jego ilość. I w ten sposób, zobacz, mamy pokazane dla każdego towaru w każdym miesiącu, w każdym tygodniu, jaka jest sprzedana ilość. Zaznaczam kolumnę B, Shift Ctrl 1, żeby było ładnie. Natomiast popatrz, jeśli zobaczę na tą kolumnę, no to nie do końca widzę, co ja tutaj mam w tej kolumnie. Nie wiem, czy to jest numer miesiąca, czy to jest numer dnia, co to jest za numer. Jeśli tu spojrzę, no to oczywiście będę wiedziała, że mam towar, miesiąc i tydzień. Ale jeśli wyłączę listę pól, no to zupełnie nie mam informacji o tym. I teraz jak to zmienić? Jeśli przejdziesz do zakładki projektowanie, wybierzesz układ raportu i wybierzesz go w formie tabelarycznej, to wtedy każdy z tych elementów dostanie swoją oddzielną kolumnę, która zostanie podpisana. I w ten sposób będziemy widzieli, że to są towary, to są miesiące, a to są tygodnie. Excel. I zrobione.